Za nami emocje gonitwy pokazowej, a już za chwilę wyścig Woman Power, w którym pojedzie Agata Stadnicka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To będzie prawie debiut, bo jechałaś już raz w wyścigu. Powiedz, kiedy to było, na jakim koniu i jak poszło?
Pierwszy mój wyścig był w zeszłym roku, pod koniec sezonu, bo to już był wrzesień. Też był Woman Power na Kaliope. No poszło nie najlepiej, bo byłam ostatnia, ale traktuję to po prostu jako doświadczenie.
Dzisiaj jedziesz na Miraculous. Jakie nadzieje, jak ten koń spisuje się na treningach?
No Miraculous dobrze leci na treningach, tylko mocno się niesie, więc liczę, że po prostu poradzę sobie z nim i przede wszystkim, że po prostu dobrze zrobię, technicznie pojadę i, i zrobię tak wszystko, jak powinnam i tak jak trener mi kazał.
Która z dziewczyn będzie najgroźniejszą rywalką, jak myślisz, w tej gonitwie?
No myślę, że zdecydowanie można powiedzieć, że Daria Panczew. E, Ja z Darią też jeżdżę czasem i no, ma dużo, dużo większe doświadczenie zdecydowanie i lepszego konia, więc myślę, że Daria i no a też jej kibicuję.
A powiedz, jak trafiłaś na wyścigi i kiedy to się stało?
Ja w ogóle na wyścigach, jak kiedyś przychodziłam jako mała dziewczynka, to zawsze tak marzyłam, żeby być jedną z tych osób na torze. No i tak się złożyło, że poznałam po prostu kogoś z wyścigów, kto po prostu mieszkał na wyścigach i zaprowadził mnie do trenera Laskowskiego i po prostu jakoś z dnia na dzień się wdrożyłam w to wszystko.
Czyli jeździsz u trenera Laskowskiego na treningach? Masz takie ambicje, żeby częściej jeździć, żeby zrobić zawodową karierę jeździecką?
Tak, zdecydowanie. No, będę się starać jak mogę i dawać się wszystko, żeby jak najwięcej tych dosiadów było i żeby przede wszystkim były dobre i żeby faktycznie pokazać, że coś potrafię.
A powiedz, jakich masz faworytów w stajni trenera Laskowskiego? Na kim najchętniej jeździsz na treningach?
Na treningach myślę, że najfajniejsze takie konie na razie to jest Herokin, półbrat Hana Rastabana. E, Oprócz tego Newe, też e, siostra Neverlanda. Uważam, że ma ogromny potencjał i liczę, że się jeszcze pokaże w następnych wyścigach.
To nieelegancko pytać kobietę o wiek, ale ile masz lat?
E, dziewiętnaście.
Życzymy w takim razie powodzenia na Miraculous, bo już jeźdźcy dosiadają koni. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Zapraszam po więcej wyścigów, więcej relacji i jeszcze więcej koni na kanale Tor Służewiec.